Siema, dzisiaj opowiem wam o zmianach, nowościach, które zostaną wprowadzone w niedalekiej przyszłości do Apex. Kolejna edycja kolekcjonerska, nowa mapa na arenach, następny event i inne. Zanim zaczniemy, dziękuję za pozytywny odbiór filmików. W zasadzie wszystkie, które wrzucam, przekraczają 95% ocen pozytywnych. Więc jeśli content Ci na moim kanale się podoba, zostaw suba i dzwona, żeby nie przegapić żadnego filmiku oraz lajka pod tym filmikiem poniżej. Lecimy intro i zaczynamy. Ostatnia edycja kolekcjonerska była poświęcona Mirażowi, tym razem pora na Apexową wersję Kapitana Ameryki. Mianowicie mam na myśli skin Super Soldier do Bangalore. Tak jak mówiłem już na TikToku, moim zdaniem, dla mnie osobiście, ten skin jest połączeniem Wonder Woman, Robina oraz Kapitan Marvel. Ciekaw jestem, jak wam się podoba, mi osobiście bardzo, pewnie dlatego, że jestem ogromnym fanem DC oraz Marvela. Obiektem kolejnych newsów jest mapa, która zostanie wprowadzona na areny. Zobaczcie tylko jej model oraz screeny. Jeśli przyjrzycie się zrzutom, to mapa znajduje się na World's Edge, prawdopodobnie niedaleko Thermal Station. Czyżby zostaną wprowadzone zmiany do mapy Battle Royale? A może jednak to jest tylko zmiana, która dotyczy w zasadzie aren, czyli zostanie wprowadzona po prostu nowa plansza. 13 lipca kończy się aktualnie trwający event Genesis. I co potem? Ano tego samego dnia powinien wystartować event arenowy, mianowicie Thrillseekers, który potrwa już do końca sezonu. Wydarzenie będzie trwało 3 tygodnie i w każdym z nich będą do zdobycia darmowe nagrody, w tym legendarne skiny. Do kupienia będą również ciekawe skórki do broni oraz legend. Niektóre z nich będą dostępne w ramach bundli. Jeśli mowa również o skórkach, to w wakacje powinien również powrócić skin Voidwalker, czyli skin do Wraith, oraz Youngblood, skin do Bloodhounda w ramach Summer Sale, więc jeśli chcielibyście się w nie zaopatrzyć, to niedługo powinny być one dostępne w storze. I wtedy będziecie mieli na to okazję. Każdy z bundli powinien kosztować powyżej 2000. Zapomniałbym, przecież nie przekazałem wam informacji na temat zawieszek ze sezon rankingowy. Zobaczcie, jak one wyglądają. Mi wcale nie przypadły do gustu. Na pewno nie będę, zdecydowanie nie będę ich używał. I Niektóre zawieszki z poprzednich sezonów były o wiele, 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 wiele lepsze. Dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli chodzi o plany na kolejne klipy, to powinniśmy się zastanowić nad przyszłą legendą, bo myślę, że już jest pora na to. Ja już mam swojego faworyta, dam wam znać niedługo. Także do następnego.